Dzień dobry. Właśnie przyjechałem do sklepu Joker, miejscowość Kyrkjebø w gminie Høyanger. Dlaczego tu jestem? No dlatego, że tutaj jest placówka pocztowa, która obsługuje moją miejscowość. Ktoś powie, że no tak, nie masz się czym chwalić, na pocztę przyjechałeś, co z tego? No to za chwileczkę pokażę, co na tej poczcie odbiorę. Nie będę tego robił w sklepie, bo było, jest to zakazane, ale jak wrócę do samochodu, to rozpakuję i zobaczycie, co przychodzi do mnie pocztą. No dobra. Ktoś powie, pościel do ciebie przyszła pocztą. No cóż, pościel ładna, jak widać. Marlin trzydzieści trzydzieści. Tak. No cóż. Takie rzeczy czy przesyła się pocztą w Norwegii. Wrócę do domu, to go obejrzę dokładnie. To czasami miejsce na, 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 na grzebanie przy broni. No. Życzę sprzedawcom w Polsce, żeby też tak mogli.